Szczepionki mamy dwie na rynku. O, obie w grupie od pierwszego października, jedna wcześniej, jedna od pierwszego października są refundowane, bezpłatne dla osób sześćdziesiąt pięć plus. Jedna z nich jest refundowana i bezpłatna całkowicie dla kobiet w ciąży, bo kobiety w ciąży możemy też zaszczepić. To jest bardzo ważna wiadomość, między dwudziestym czwartym a trzydziestym szóstym tygodniem życia, najczęściej to około trzydziestego, trzydziestego drugiego tygodnia kobiety powinny być szczepione, dlatego, bo to zabezpiecza przed zachorowaniem dziecka do mniej więcej szóstego miesiąca życia tego dziecka, a zatem no długo, czy nawet bardzo długo, tam gdzie to narażenie i powikłania są e, najważniejsze, ale równocześnie, e, równocześnie trzeba powiedzieć, że w grupie no, poniżej sześćdziesiąt sześćdziesiąt cztery to jest szczepionka pięćdziesięcioprocentowa, więc na pięćdziesiąt procent. Więc tutaj no, można rzeczywiście, warto z tego, z tego szczepienia skorzystać. Szczepimy pojedyncze osoby, zachęcamy Państwa zdecydowanie do szczepień, bo okazuje się, że jest to poważny bardzo patogen. I może jeszcze jedna rzecz, którą warto powiedzieć. Można razem z innymi szczepieniami, nie bójmy się tego. dwadzieścia pięć procent szczepień przeciwko R S V było w tak zwanej koadministracji w Stanach Zjednoczonych, czyli razem te szczepienia były wykonywane z innymi szczepieniami przeciwko grypie czy przeciwko COVID. I to, to jest postępowanie bezpieczne, jak się okazało, i skuteczne, a zatem warto to zrobić, żeby się zabezpieczyć. I wielu grup osób to dotyczy, a dla wielu jest bezpłatne.